Osoba, która publicznie przyznaje, że bierze narkotyki. Raz. Człowiek, który wytatuował się niezgodnie, powiedzmy sobie inaczej, nic nigdy nie udowodniono papieżowi Janowi Pawłowi drugiemu, żeby tuszował pedofilię. Żaden proces. Kiedy były filmy i nagonka na papieża, udowodniliśmy również u nas na kanale, ale w wielu innych miejscach, że kłamią. I ono na tym kłamstwie cały czas się opiera. Czyli widzimy, że tutaj są jakieś niedobory intelektualne w tym człowieku. Promuje agresję gdzieś tam w czymś pseudo M M A, czy też nawet w M M A walczy. Jest takim niby cudzysłów fighterem, a w rzeczywistości człowiekiem, którego styl życia pokazuje, że on może namieszać w głowach wielu młodych ludzi.
Arturze, nie wiem, czy ty masz takie podobne tutaj myślenie, bo mnie się wydaje, że nowy rok spowodował, że pan premier Donald Tusk ma bardzo takie no, mocne osoby już w swoim składzie, żeby zmieniać Polskę. No, sam mówi o tym, że jest rok przełomu. Mieliśmy tutaj pojawienie się pana premiera z panem Rafałem Brzoską, ale okazuje się, że Ministerstwo Kultury, czyli ministerstwo, które podlega tutaj premierowi, pokazuje tutaj też wyjątkowego człowieka, no, dając mu stypendium roczne w wysokości pięć tysięcy złotych miesięcznie. I ten człowiek będzie pisał musical na temat historii zakaz- zakazu aborcji. A tym człowiekiem jest niejaki Jaś Kapela. Możecie sobie Państwo tam poszperać w internecie. Jaś Kapela, cóż to za osobnik. Zresztą wrzucimy tam parę ciekawych linków pod naszą rozmową, bo przejrzałem sobie internet, więc warto poznać tego jegomościa.
Jesteśmy debilami, czyś duży, czyś też mały. Jesteśmy debilami, na znak to Józef Stalin. Jesteśmy debilami, czyś duży, czyś też mały. Jesteśmy debilami, na znak to Holokaust. Czy kwiecień to czy maj, jest jedno, co nas łączy, to nasz debilny kraj. Jesteśmy debilami i ty, i ja, i Trump. Jesteśmy debilami, wie o tym cały świat. Jesteśmy debilami, czyś duży, czyś też mały. Jesteśmy debilami, na znak to Józef Stalin.
Arturze, co ty na to?
Po pierwsze, człowiek zdobył z takim tematem, jeżeli dobrze pamiętam, dziewięćdziesiąt punktów na sto możliwych do grantu, co jest rzeczą szokującą.
To wybitny, wybitny jest.
Wy, wybitny Jaś Kapela. I teraz z jednej strony mamy premiera Rzeczypospolitej, który mówi, że będzie walczył z taką patostreamerką w internecie, ludzi, którzy będą agresywni, a ten Jaś Kapela, no państwo jak sobie go tam y, opiszecie, zobaczycie opcję zdjęcia czy grafiki Przepraszam, kawał chłopa wam wyskoczy potatuowany, jakie ma tatuaże, w kogo jest wymierzony jego przekaz, bo to nie tylko chodzi o to, że będzie promował coś, co jest niezgodne z polskim prawem i orzeczeniem Trybunału Konstytucyjnego, ale Jaś Kapela również jest no, po prostu człowiekiem, który zawzięcie zwalcza katolicyzm. No i po prostu wypadałoby z Jasia stać się Janem, ale do rzeczy. Osoba, która publicznie przyznaje, że bierze narkotyki. Raz. Człowiek, który wytatuował się niezgodnie, powiedzmy sobie inaczej, nic nigdy nie udowodniono papieżowi Janowi Pawłowi drugiemu, żeby tuszował pedofilię. Żaden proces. Kiedy były filmy i nagonka na papieża, udowodniliśmy również u nas na kanale, ale w wielu innych miejscach, że kłamią. I ono na tym kłamstwie cały czas się opiera. Czyli widzimy, że tutaj są jakieś niedobory intelektualne w tym człowieku. Promuje agresję gdzieś tam w czymś pseudo M M A, czy też nawet w M M A walczy. Jest takim niby cudzysłów fighterem, a w rzeczywistości człowiekiem, którego styl życia pokazuje, że on może namieszać w głowach wielu młodych ludzi. Nie ze względu na swoje poglądy na temat jakikolwiek, bo ma prawo je wyrażać, tylko żeby one mieściły się w granicach nieobrażania drugich ludzi i respektowania prawa w Polsce. Ale z jednej strony słyszymy, że premier Rzeczypospolitej teraz chce walczyć z takimi przestępcami, a z drugiej strony ludzie tego premiera i on sam, przecież on jest twarzą tego rządu, daje jemu grant. Czyli mamy dwie rzeczy, czyli mamy dwie przesłanki, które się wzajemnie wykluczają, czyli tutaj ktoś nas definitywnie mówiąc no, oszukuje.
Poznając bliżej postać Jasia Kapeli, to ja tak się zastanawiam, bo on no, nie jest głupim człowiekiem, on jest wykształconym człowiekiem. On pisze, nie wiem czy jeszcze pisze, ale na pewno pisywał do krytyki politycznej. Tak, także no, to nie jest ktoś taki, kto nie zna się na rzeczy, ale wydaje mi się, że on też ma taki brak szacunku do siebie, tak jakby on kpił sam z siebie i dlatego jemu to nie przeszkadza, że dostaje gdzieś w twarz, bo trzeba przyznać, że ma bardzo negatywny elektorat, no, mówiąc językiem politycznym. Po prostu dużo jest takiego no, złych emocji w jego kierunku kierowanych, no bo w pewnym sensie to jest pokłosie jego działalności.
Ale pokłosie jego działalności, ale również to, że sam Jaś Kapela po prostu kreuje się na ofiarę, to jest pierwsza kwestia. Po drugie, że w zasadzie, no, jeżeli nie jest w stanie, pisząc nawet, no państwo prze, przejrzyjcie sobie strony krytyki politycznej, krytyki politycznej, dla której kureczki Trump przy, przykręcił i też już tutaj panowie no, nie wiedzą, co mają zrobić, ponieważ nie będą płynęły dolary szerokim strumieniem na, na te wszystkie instytucje lewackie, o których tutaj y, wielokrotnie rozmawialiśmy. Trump zakręcił te kurki. Jaś Fasola na tym negatywnym obrazie samego siebie, czyli na...
Jaś Kapela, Jaś Kapela.
Jaś Kapela, Jaś Kapela, Jaś, powiedziałem Fasola, tak?
Tak, tak.
To, no to przepraszam pana Bina, tak, ale, ale
Ale tak troszeczkę są podobni ta, w takiej wymowie, prawda?
są to tak, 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 ale tak, ale myślałem, dziękuję za sprostowanie, ale w czym jest rzecz, że dlaczego on opiera się na tych negatywnych emocjach?
No.
Ponieważ znany jest taki epizod, wtedy, kiedy właśnie chciał się wpisać taką narrację o złym Janie Pawle drugim, o pedofilii i tuszowaniu, co okazało się fejkiem, bo nawet podstawili po prostu Holendra, którego Kul między innymi kształcił, dał mu język polski się uczyć, prawda, pana, yy, o którym też rozmawialiśmy na kanale swojego czasu. I zauważcie, co zrobił Jaś Kapela, nagłośnił sytuację, że został pobity. Pobity został yy, w pewnej podwarszawskiej miejscowości, a kiedy go przyciśnięto do muru, sprawa bodajże nawet stanęła w sądzie, to okazało się, że Jaś Kapela powiedział, że on to wszystko wymyślił, że tak naprawdę nie, nie zaczepił go Menel w obronie Jana Pawła drugiego, tylko on sam mu dał yy, no, pieniądze na alkohol i spreparował tą bójkę i wobec tego ta sprawa chyba nawet, jeżeli dobrze pamiętam, została umorzona. Więc my mamy do czynienia z takim człowiekiem na takim poziomie intelektualnym, któremu, uwaga, nie rząd Donalda Tuska, nie pani, która siedzi w Ministerstwie Kultury, jest ministrem, tylko polscy podatnicy wypłacają pieniądze. Nie ma pieniędzy dla emerytów. Mówi się o, o tym, że no poza tym ich emerytura jest opodatkowana. Każdy chciałby dostać, powiedzmy sobie, świetny grant, mając dodatkowe profity z, z tych źródeł, z których Kapela czerpie finanse. No przecież to jest po prostu jawny skandal. A co jest najbardziej szokujące, że nie wiem, czy wiesz, czy państwo dotarliście do tej informacji, że nawet w rządzie Donalda Tuska oburzyła się osoba, o której byśmy się najmniej spodziewali,
Też się cieszę sobie, też mogę pogratulować.
i minister edukacji. Powiedziała, że na takie patologiczne rzeczy i na takie treści nie powinno być treści, w sensie no, osoby, która firmuje takie treści, nie powinno być miejsca. Szok.
Barbara Nowacka tak powiedziała.
Tak, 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 tak.
Nie akceptuje tego grantu dla Jasia Kapeli.
Tak, uważa, że to jest po prostu, no, powiedzmy sobie, jawne zarobkowanie. Tak, znaleźli, no muszą się w, w jakimś sensie odwdzięczyć tym, którzy pracowali poprzez czarne marsze, poprzez inne, inne formy protestu, no bo przecież zauważ, no my teraz będziemy skupiać się na Jasiu Kapeli, no ale przecież czym różni się twórczość dzisiejsza, czy też ten musical Jasia Kapeli od tekstów, które wykrzykuje pani, która jest ministrą do spraw równości, która nawet, to jest też ciekawostka, nie ma swojego ministerstwa, tylko w K P M-ie ma swoje jakieś biurko.
No, no właśnie.
No to też jest taka ciekawa kwestia. Czyli pytanie, kto tam też pociąga za sznurki. Jeszcze raz w skrócie mówiąc, Tusk chce walczyć z patostreamerami i rząd Tuska daje pieniądze w formie grantów takim patostreamerom. I mówi, Jeszcze dokończę tylko to, że, że dajemy, dbamy o młodzież, nie chcemy, żeby oglądała takie patoprzekazy i na te patoprzekazy dajemy pieniądze.
Poruszamy ten... Hmm?
Proszę nie, nie tylko jakiś tam musical, który być może on będzie <laughs> tworzył, bądź nie będzie tworzył, to jest najmniej istotne. W ogóle to jest rzecz tak totalnie bzdurna, że to się w głowie nie mieści, ale dali mu na to pieniądze. Przecież ten młody człowiek będzie rozwijał linki z jego działalnością. Jak ktoś się zachwyci tym człowiekiem, jakiś młody gość i zacznie robić dokładnie to samo, zacznie na, przepraszam za określenie, naparzać się w tych klatkach przy gabarytach takich, jakich ma właśnie Jaś Kapela, no to o czym my mówimy? No takich ludzi trzeba od grantów odcinać.
Od obecności w dawnym medium Stanowskiego, czyli w kanale sportowym, no to tam była rozmowa z Jasiem tym Kapelą, nie?
Tak, tak.
No to od tego momentu dopiero Jaś Kapela po prostu wypłynął na wielkie wody, więc w pewnym sensie go wylansował Stanowski. No, ja jako człowiek szkolnictwa, oświaty, to ja muszę po prostu negować takie działania, żeby takiemu człowiekowi dawać kasę na tworzenie musicalu o bardzo ważnej tematyce, zakazie aborcji. No to jest po prostu dla mnie tak szokujące, że no, musiałem się z tobą tu umówić na rozmowę w tym temacie. No.
No, no tak, ale jest jasne i czytelne orzeczenie Trybunału Konstytucyjnego. Możemy się spierać, możemy mieć różne zdania na ten temat, chociaż moje zdanie zarówno państwo oglądający, jak i ty znacie dokładnie na temat ochrony życia. Ono jest proste i ja mam prawo mieć takie zdanie, jestem do tego przekonany, inspirowany biologią, inspirowany nauką Kościoła, bo w zasadzie tylko powiedzmy sobie organizacje pro-life i Kościół rzymskokatolicki jest głosem dzieci nienarodzonych. Ale w czym jest rzecz? To, co powiedziałeś, tak? No kto weźmie odpowiedzialność za człowieka, który pójdzie śladem Jasia Kapeli i znajdzie sobie taki sam styl na życie, że będzie może jeszcze robił gorsze patostreamy, aż w końcu padnie ta informacja, że on wzorował się na takim, a nie innym człowieku. Jemu się udało. Dlaczego? Dlatego, że Jaś właśnie wpisuje się w tą narrację. Dlaczego ten grant? No dlatego, że zwróć uwagę, że to nie tylko podważa porządek prawny. Porządek prawny jest jednym z filarów naszej kultury, tradycji i on jest również podważany, czyli chrześcijaństwo, zdrowy rozsądek, czyli filozofia grecka i myślenie, no i porządek prawny. I dokładnie takie działania wpisują się, one są też potrzebne, bo one zdobędą jakichś ludzi, którzy będą w opozycji wobec prawicy, wobec Konfederacji, PiSu, wobec jakichś tych zrzeszonych, tak? I, I on będzie umacniał tych, którzy w przekazie, którzy będą zawsze przeciwko, powiedzmy sobie, ochronie życia. I, i temu ma służyć ten człowiek. On będzie szczęśliwy, on już na ich, powiedzmy sobie, punkty wyborcze również w swojej działalności, jeżeli ją przejrzymy, prowadził taką agitkę, więc to jest człowiek wylansowany. Po co? Ponieważ to, o co on porusza, to, co on robi, jest częścią antykultury, kultury, która walczy z tym, co jest związkiem między mężczyzną a kobietą, tym, że człowiek jest od poczęcia do naturalnej śmierci i wieloma innymi aspektami. I on jest pewnym trybikiem, pewnym elementem. Kogoś zawsze <clears throat> zainteresuje, kogoś zawsze zafascynuje i to jest element niestety antypedagogiczny. Nie chodzi o jego poglądy, że on może mieć zupełnie inne niż ja, ale to są poglądy niebezpieczne, podwa- ponieważ podważają porządek prawny, ponieważ publicznie, mówię jeszcze raz, publicznie takiej osoby, o której byśmy wiedzieli, że bierze narkotyki, sam do tego się przyznaje, nie wpuszczono by do żadnego, do żadnej placówki oświatowej, bez względu na to, kto by nie rządził. Bo dowodem na to jest nawet wypowiedź pani Nowackiej, tak? Jeszcze raz tłumaczę. Narkomana do szkoły nie wpuszczamy, dlatego że może zafascynować jakiegoś człowieka, może mieć na niego jakiś wpływ. Osoba, która nie powiedziała, że przestała brać, przeszła terapię, yy, ogarnęła się, mówiąc kolokwialnie, w swoim stylu życia, on tego nie zrobił. On nakręca się i te wszystkie jego na- zakręty życiowe, powiedzmy sobie, no są tak naprawdę czym? Utwierdzaniem tego, że jest na właściwej drodze i co jest jeszcze bardzo szokujące, że polska maszyna polityczna rządząca obecnie krajem utwierdza go w tym, że on robi dobrze.
Tak, zresztą miał taką sprawę w sądzie, bo tam kombinował z naszym hymnem narodowym i tam wtrącał kwestie uchodźców i tak dalej. No była sprawa w sądzie, no ale oczywiście tam chyba trzy lata się sprawa toczyła. Gość został uniewinniony. Mało tego, jeszcze sąd podkreślił, że no to jest jego taka wizja i akcentowanie ważnego problemu, w związku z tym jest to godne pochwały. No, tak mamy.
No świetnie, no tak, ale właśnie to orzeczenie sądu. No zauważmy, gdyby w takim kraju jak Izrael, w takim kraju, nie wiem, jak Afganistan, U S A, tak, gdziekolwiek indziej, nawet w Niemczech ktoś dokonał profanacji hymnu, co by się stało, tak? Bez względu na opcję polityczną ci ludzie stanęliby na wysokości zadania, nie pozwoliliby sobie szydzić, prawda, z czego? No z, z symboli narodowych, tak? I tym jednym symbolem narodowym jest hymn. Należy mu się, na, śpiewając hymn, stoimy w postawie zasadniczej, tak? No przecież nie trzeba temu człowiekowi nawet tego tłumaczyć, ale zauważmy, że, przepraszam, że taki styl myślenia, no to jest po prostu zaczadzenie tym, tą lewacką ideologią, która utwierdza go w tym przekonaniu, że im większy hejt, im większy absurd, tym on staje się większą gwiazdą i on czuje się mocny, a w rzeczywistości jest słaby i im dalej pójdzie, oddali się od samego siebie, on W pewnym momencie odkryje jedną kluczową rzecz, że dotąd, dopóki rewolucji kulturowej będzie potrzebnym, do, do, dopóki będą, do, dopóty będzie na tej fali wznoszącej przez rewolucję kulturową niesione. Natomiast później z odmętami rewolucji zostanie usunięty. To jest to, o czym powiedział Antonio Gramsci, że trzeba wykorzystać każdą szczelinę ludzi, którzy nawet na chwilę są nam potrzebni do zmiany kulturowej, czyli tej rewolucji, która się teraz dzieje, wykorzystajmy ich. I to robią, tak? On tam ma jakichś zwolenników, tak? No przecież nawet, no powiedzmy sobie szczerze, no jeżeli ministerstwo, które zna się na orzeczeniach, słyszało orzeczenie Trybunału Konstytucyjnego, nie interesuje mnie to, czy on się na to, z tym orzeczeniem zgadza, czy nie, ale przemówiono, przecież nawet posłowie Lewicy mówią o tym, to jest częsty cytat, że ustawy Trybunału Konstytucyjnego odkryli po prostu coś szokującego, że są wiążące, tak? No to, no to oni wiedzą i dają na coś, co uderza w, w podstawy również naszego państwa. No to o czym?
I to jest Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego.
No tak, no to tym bardziej pokazuje, pokazuje to jeszcze jedną rzecz, w jakim kierunku to zmierza. Ale też mówię, ta sytuacja Jasia odżywa dlatego i z pewnością te wszystkie media, które chciałyby też sprawę nagłaśniać, to też trzeba być, trzeba to nagłośnić, to, to trzeba powiedzieć bardzo wyraźnie i rodzice powinni wiedzieć również, kogo oglądają dzieci, trzeba o tym pogadać, tak? Ja rozmawiając z młodzieżą tak fizycznie, tak powiedzmy w tym świecie realnym, tak, face to face, oni bez względu na swoje poglądy polityczne, poglądy yy, i sposób bycia, myślenia, działania, oni nie pochwalali takich zachowań, wręcz przeciwnie, to były też osoby jedne pełnoletnie, inne nie, które mówiły, że że to są po prostu zagadnienia patologiczne. Byli głęboko zdumieni, tym bardziej pamiętam twarz wielu młodych ludzi, którzy mówili wprost, proszę pana, tych pieniędzy w wysokości pięciu tysięcy złotych to naprawdę moja mama takiej, takiej kasy nie zarabia, tak? Chciałbym. No ja, ja przypomnę tylko, że to jest grant rozpisany na bodajże rok i, i ten człowiek ma jeszcze inny dochód.
Mhm.
Oczywiście, tak jak każdy mógł wystartować w takim konkursie, no ale jeżeli popatrzymy sobie na przykład na granty, które zostały odrzucone i na przykład y, jakie organizacje się o to ubiegłamy, ubiegały, to zauważmy, wynika nam pewien obraz Ministerstwa Kultury, tak, że, że to Ministerstwo Kultury nie chce iść w duchu, powiedzmy sobie, takim tra- tradycyjnych wartości, ale chce po prostu iść w nurcie rewolucji kulturowej. No i tutaj plany niestety im wszystkim pokrzyżował Donald Trump, który dodatkowo, bo tak jak Jaś pisał do krytyki, czy też pisze, to krytyka polityczna, no lament wielki, oni byli tak inteligentni, że nawet na stronie internetowej napisali o tym, że stracili granty, prawda, bo Trump wydał dyrektywy i one weszły w życie i oni stracili pieniądze, nie mają z czego żyć. No i, no i
Chociaż mają jeszcze Sorosza, także tu mają kupę kasy, mają jeszcze.
No tak, ale to im się jedno źródło finansowania, że tak powiem, skończyło. Oczywiście, że mają Sorosza, mają inne jeszcze instytucje, ale już tak szerokim strumieniem kasa nie będzie płynęła. No promował ich, nie wiem jak akurat mówiąc o krytyce politycznej, nie wiem jak tam Jasia Kapelę pan Mark Brzeziński, prawda, który no, był wielkim zwolennikiem pewnej ludzi spod znaku tęczy, która nie jest tęczą, jak to tutaj określaliśmy.
Słusznie zmienio- zmieniony, słusznie.
Tak, oczywiście. Zapraszaliśmy go na marsz do Częstochowy, o którym jest mowa o rodzinie, o życiu. Nie przyjechał, na inne tak zwane parady chadzał systematycznie.
Hmm.
No, no i powiedzmy sobie jeszcze raz, no Jaś Kapela, jak to mówił Lenin o pewnej grupie ludzi, że to jest pożyteczny człowiek, ja go tak, tak określę, nie chciałbym go, bym go skrzywdzić.
Wie-
Na y, chwilę obecną tej rewolucji kulturowej jest potrzebny, ale później będzie tak, że rewolucja pożera własne dzieci y, i koniec zazwyczaj takich osób jest, y, powiedzmy sobie, no, y, nieunikniony.
Tak jest. Nieunikniony. Arturze, bardzo serdecznie dziękuję Ci za rozmowę. Moglibyśmy tu jeszcze gadać sobie i gadać. Państwu dziękuję za uwagę. Do zobaczenia, do usłyszenia.
Do zobaczenia, do usłyszenia. Dziękuję Państwu, dziękuję Tobie.